Witam widzów. Dzisiaj w kolejnym znowu filmiku. Tak jak ostatnio oglądaliście, jak jemu wyczyściłem na Andrzejka. To zacznę na wyższy, chyba jemu machnąć troszeczkę, żeby troszeczkę lepiej to wyglądało. To jego wejście słynne na podwórko tu, gdzie już narzekacie, że błota nie ma, że straciło urok swój już to podwórko. Bo jak kiedyś wchodziliście, to po błocie lubiliście chodzić, teraz po kostce się nie chce tak chodzić. Bardzo wam. Wszyscy narzekacie, że błota nie ma. Ale dobrze, już nie ma. Tego błotka słynnego. Lepiej podwórko wygląda. Andrzejka i Gienka. Bo ja z nimi nie mieszkam, tak? Niektórzy nawet nie wiecie, że ja tylko tutaj przyjeżdżam na dziesięć godzin do Andrzejka i uciekam do siebie. Bo Andrzejek jak zawsze na polu, bo dzisiaj pogodę mamy, to działa na swoim polu, bo już trawa już domaga się koszenia. Już Andrzejek działa. I tak może ogląd- niektórzy oglądaliście spawanie moje. Jeszcze się trzyma moje spawanie. Jeszcze się trzyma. Te spawy moje. To spawałem. Troszkę pędzelek za duży, ale co jest tym trzeba działać. Teraz jeszcze tylko ciekawe, kiedy ten słynną dobudówkę, ten, ja nazywam to bunkier, kiedy on to dokończy. Bo już ten bunkier już domaga się remontu, żeby dokończyć. Ganeczek jego. Czy przepraszam, nie ganek, tylko kotłownia ma być. O, kotłownia ma być.
Żeby zimą nie zmaźli, żeby nie zmaźli przy tych mrozach. Gdzie teraz mrozów nie mamy, takie jak kiedyś były. Mrozy. Teraz nie ma tych mrozów już. No, kamerzysto mój, nie podchodź tak blisko, bo jak machnę kamerę, to będzie chyba to mnie drogo dosztować. Jak machnę. Dobra, góra mniej więcej już niech sechnie. No gorsze te rurki cieniutkie, ale damy radę. No, zaraz kaczuszkę którąś pomaluję. Może kamerzysta pokaże, jaki nowy ojca dobytek biega. Tak zwane muchołapki. Wszystkie muchy wyłapią w koło. Te malutkie kaczuszki się wylęgły. Aj, aj, aj.
Jak myślicie, widzowie, do zielonego domu taki kolor pasuje bramy? Moim zdaniem chyba może być. Kolorek Andrzejek taki kupił. I moim zdaniem będzie to dobrze wyglądać. A nie zrdzewiałe. Czyż plecy zaczynają się aż odzywać się. Będzie drogo to kosztować Andrzejka dzisiejsze moje malowanie. No i ostatnie z tej strony.
Dobra. A, jeszcze drucik, drucik, drucik z dołu do poprawy. Dobra. I teraz obracamy się na drugą stronę. Cyk. No, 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 no. O, dobra. I jedziemy. O, jak dobrze słyszę, to chyba gospodarz jedzie z pola. Bo ten dźwięk to się nie da podrobić ciągnika jego. Z daleka słychać, że to on jedzie.
Dobra, to jak widzicie powoli jakaś robota idzie, bo muszę iść, bo przyjechał odczepić jemu, pewnie pomóc na szybko i przyjdę, będę kończył to działanie, bo Andrzejek przyjechał, to mu trzeba pomóc. No, jak strona chyba, chyba dobrze wygląda moim zdaniem. Jeszcze jak coś zostanie farby, jeszcze raz się machnie i będzie dobrze. No cóż, widzowie, zostawcie suba i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Ja idę na Andrzejka pomóc odczepić maszynę. I do zobaczenia.